Ale mnie zagowało. Dobra, już.
O, cofnęło go.
Kurde, czekajcie, że bo jak ja będę tak z tyłu, to znowu mnie zabiją zombiaki.
Jest to.
Stoi zombiak tam daleko, widzicie? Zombiaka pod hangarem widzę.
Tam chuja widzę.
Jest mnie... Widzisz?
Gdzie?
Nie ma.
Co? Jest zombiak pod hangarem.
Nie ma.
Czekaj, no.
Pod którym?
W czwartym.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Czwarty hangar.
Raz, dwa, trzy.
Krzaki są. Dużo krzaków, nie?
No.
I dużo... I zombiak leci tam jeden.
No jest policjant, kurwa, no.
No.
No,
Ktoś jest.
Ale parę chwil...
no faktycznie. I tam ktoś jest!
Ale patrz, jak blisko jestem tej wieży już.
Ale on się nie zrespi tak ten. To jest 200 metrów od hangaru musimy być, wiesz?
A ile jest?
400 metrów jesteśmy ponad od tego.
Kurde, no to nieźle. Mi się wydawało, że tam ktoś...
Ej, ktoś tam leży!
Czy ktoś tam jest?
No ja mówię, że tam ktoś jest!
Ktoś tam leży!
Gdzie?
No tam w tym...
Ostatni hangar.
No.
Na ziemi.
Ostatni? Nie.
Rusza się.
Ja ostatni nic nie widzę.
Ostatni hangar, po prawej,
Gdzie, gdzie, gdzie?
O, widzę, widzę, widzę.
leży.
A po prawej.
Biegniemy, dawać.
Jest typ! A to zombiak jest.
Faktycznie!
Zombie!
To jest gościu, że ma plecak i czapkę. Co ty...
Ej, nie strzelać teraz! Cicho, biegniemy, dawać.
Cicho, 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 cicho.
Widzicie, jak on się... Kurde, on to jest człowiek, a nie jakiś zombiak.
To jest zombiak na stół.
To jest człowiek.
To nie jest zombie. To jest człowiek.
Ale dobra, sprawdzamy jak leci.
Zatrzymał się. Kampi tam teraz w krzakach.
To lecimy.
I teraz rusza znowu.
Pod tą drabinką?
Nie, ostatni hangar.
Dawać za mną.
Zombiak was goni.
Wiem, ale w dupie mi. Ktoś jest przed ostatnim hangarze, czy to zombie?
On tam... To jest gościu, on tam kampi, ja wam mówię.
No to idziemy, no co za problem. Biegnijcie sprintem, bo on się wyloguje. Teraz zobaczy pewnie.
No bieg, bieg, bieg.
Kto przede mną biegnie pierwszy?
Ja.
Dobra, to bieg.
Ja biegnę chyba ostatni.
Ty pierwszy na śmierć, w prawo odbij.
W lewo chyba.
W prawo, w ostatnim.
To jest strasznie słabo widoczne. Shit, tu mnie zombiak teraz stegował. Ale jajca.
To tak to nas zobaczy wcześniej.
No, on nas widzi, my jesteśmy teraz mu wystawieni ładnie. Jakby miał snajperkę, to by nas wszystkich zdjął po kolei.
To niech se ściąga, nie?
Man! Widzę mana, kurde, 180 metrów.
To jest zombiak.
Ale kursorem przejechałem.
To jest man, to jest zombiak.
To jest zombiak.
No to ciekawe.
Normalnie by było survival, czy jak to tam?
No, survival.
Survival, kurde.
Survival.
Jest tam gościu?
A pod krzakami ktoś tam leży? Mi się wydaje. Chydę, jest typ. Stójcie, nie ruszajcie się, widzę typa.
Czekaj.
Nie.
Ten Operation Arrowhead
Gdzie jest, kurde, cicho bądź.
Po lewej od hangaru.
Widzicie go?
Nie widzę go. W krzakach jest?
Dwóch typów jest. Jeden za hangarem, jeden przy tym krzaku, przy ostatnim hangarze.
Ja nie widzę tego gościa w krzaku.
Zabiłem go.
Widzę go, faktycznie jest, hide.
Zabiłem go. Zabiłem go.
A drugi ucieka.
Drugi jest za hangarem, ktoś od prawej.
Ja idę.
Odbij od prawej ktoś.
Lecę, lecę, kurde.
Ja się bandażuję, bo mnie zombie jebną.
No pięknie. Jak mnie zabije gościu, no to będę miał nieźle. Będę miał imprezkę, kurde. Kurde, to jakiś zombiak biegnie, kurde, żołnierz.
M4A1. Ty, SD ma tutaj magazynek.
No dobrze.
Jest, widzę go! Nie, to nie gościu.
Kurwa, nie drzyj się.
Sorry. <laughs>
Zbierajcie tego typa tutaj.
Jest, widzę go! A nie, sorry.
Ja lecę do tego ostatniego.
Nie ma go tutaj.
Wylogował się.
Musi być.
Wylogował się pewnie. Się zesrał.
Chyba że zombiak tam są jakiś.
Nie wiem, ja go nie widziałem nawet.
Tutaj ja go tutaj widziałem tylko.
A nie schowałeś się do krzaku?
Tak, patrzył się i ten.
No to może uciekł, może się wylogował.
Ale dwóch było na stówę.
Wylogował się pewnie.
Sprawdź tego tutaj deda, co leży obok.
Dobra, ale weźcie te zombie, kurwa.
Chodź.
Weź to, a my wyłatwimy te zombie.
Kto strzela? No dobra, wy.
A namiot, Pipena, Morfina.
Ty, on miał dobre rzeczy.
Jeszcze.
Niech weźmie ktoś, no możemy tutaj zrobić bazę za tym lotniskiem przecież. O shit, kurde, tam ktoś jest!
Lootbagi tu.
Gdzie?
Nie, dobra, coś mi się tu zagowało. Sorry, bo mi się noga skręciła, myślałem, że ktoś do mnie strzelił. Bo po prostu, kurde, nie wiem, co się stało.
Kurwa, kolej.
Ej, zniknęło ciało.
Ja pierdolę, to gówno.
Gdzie wy, kurde, jesteście?
Nie zdążyłem magazynka wziąć.
No nie mów, AK tu leży, jeżeli ktoś chce amunicję. AK jest Kobra.
Ja chcę Lee Enfielda.
Ale mówiłem, że zombiaki się zrespiły.
A ja mówiłem, że tam ktoś jest?
Ale ja nie byłem pewny, ale on nie był w hangarze. On w krzakach siedział.
Był, tylko wychodził z niego.
Był, na początku był w hangarze.
No on wychodził z tego, on się czołgał cały czas.
No.
To ja go zobaczyłem tylko przy krzakach był.
Jest to wszystko nagrane, rozumiesz to?
Mój piękny strzał też?
No nie wiem czy tak, ale będziesz na YouTubie w każdym razie.
Już byłem na.
No, to będziesz drugi. Tym razem...
<laughs> Ten, kto ma najlepszy broń, leci pierwszy.
<laughs> Raz padłeś, teraz raz zabiłeś, widzisz? Jaki jesteś ten dobry?
DMR Mag i AKM Mag.
Gdzie AK? Ja potrzebuję AK ten, AK zwykłe.
M.
Ja chcę Lee...
A to zwykłe to nie.
Ja chcę Lee Enfield.
Ktoś na wieży jest.
Co gadasz?
Obserwacyjnej. Pierwsze piętro. Sprawdź ktoś, czy ktoś tam jest.
Patrzę.
Biorę lornetkę.
No ja wziąłem. Tylko tu nie ma.
Nie, nie ma. To jest szafa jakaś.
Szafa, kurde.
Osrałem się, stary.
No, słyszałem. Jak tu w ogóle nie ma żadnych pięter w tym, no ale dobra, no już tak.
A tu więcej osób jest na pewno. Jeszcze jeden typ.
Na pewno jeszcze jeden.
No pewnie się wylogował, no mówię ci.
Kto chce AKM?
Ja mogę.
Ja chcę.
AKM jest lepszy od AK.
AK chyba lepsze, bo więcej amunicji do tego było.
Dobra. Ale słabszy ma ten, walnięcie.
Dobra, kurde, ja sobie na tego Lee Enfielda póki co zostawiam. Jak będzie jakaś taka dobra broń, co jest znana, to wtedy. Tu uważaj, bo tu cię No, już chciałem do niego szczerać.
Zombie. Co tu jest?
Jaka to amunicja?
Zaś zombiak. Kolejne biegną.
G7, G17.
Ile zombie? Chodźcie do domku tutaj.
No wchodźcie, kurde, szybko.
To zwolnię.
Szybko, kurde, szybko.
To jest wojna!
Kto mnie O, jesteś brawo, że ktoś mnie tu zbloczył. No to ciekawe, nieźle, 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 rzeczywiście.
AK jest ten kobra na samej górze.
Zamknijcie tu drzwi, kurde, to zamknąłem, a tam wchodzą. Żebym tu fik!
Odsuń się, odsuń się na bok.
Ej, biją!
Strzelaj, kurwa.
Jakie tam jest na górze?
Nic nie ma.
Dobra.
Nic nie ma.
Ktoś tu był.
Dobra.
Na pewno.
No to pewnie ci, co się czołgali.
No ktoś tu był.
Ktoś tu był, bo jest czysto.
No pewnie ten, co się czołgał, no mówię.
Wyczyszczone. O kurde, spadłem.
No brawo. <laughs> Jak to wyglądało, tak i na to tak to przeskakuje, kurde.
Teraz do wieży. Dawać.
Survival, kurde.
W barakach może ktoś być.
Tylko że znowu będą... Ej, to najpierw tylko zabijemy te zombiaki, co nas gonią, bo teraz nie przejdziemy przez to, to nie jest tak łatwo tam wejść. Się znowu zbloczę i znowu będzie, kurczę, imprezka.
Kurczę, nie mogę ten. Okej.
A ja mądry zrobiłem. Ja wiem jak.
Dobra, mam do AK kolejną amunicję. Do AKM.
Dobra, udało mi się. Na farcie, ale...
Do MP5.
DMR.
Co jest?
Co tam wali?
Ja. To weź mi ten magazynek do DMR-a.
Jest. Kolejne zombiaki biegną.
O, do DMR-a magazynek.
Wyskakują znikąd.
Ty.
From nowhere.
DM24. W Stanach jeden.
SD?
Ja.
Nie, nie. To nie wziąłeś tamtego SDK.
A na zewnątrz coś jest? Nie ma nic na zewnątrz.
O, co tam się dzieje, kurde.
Jakaś sieczka.
Sieczka.
Ja już mam jednego killa.
Sieczka imprezka, kurde. Ja mam asystę powinienem mieć, ale nie mam.
Biorę dla ciebie ten magazynek do DMR-a.
Dobra, ja już gdzieś.
Może tylko do plecaka. Ja to.
To złamał nogę.
Ja, nie wiem czemu. Zombie na mnie upadł, nie?
Aha, no to spoko. A wy jesteście na dole, czy gdzie?
Ja jest.
Kurwa, kolejne lecą. Weźcie mnie zdejmijcie, ja pierdolę.
Gdzie ty jesteś?
Obok.
Obok czego?
Tej wieży, kurwa.
Żebym wiedział gdzie.
Tu.
Dobra, jedź z morfiną.
Jedź, kurde.
Nie wiem, czy mama was, kurwa.
Osłaniam.
Dobra, skoczyłem.
To ja cię wezmę z morfiną.
Skoczyłem, kurde. Gdzie wy tu jesteście? A dobra, to kolejny. A już prawie chciałem strzelać.
Zabij tego ostatniego, ja wyciągnę morfinę z plecy.
No strzela ktoś, czy coś? Ach, ta celność.
Ktoś sprawdzał garaż?
Jaki garaż? Tam dalej?
Tam zombiak biegnie, weź, że go nie przeszukuj, bo tam na ciebie zaraz ci ten.
Ten na lewo.
Co jest?
No zaraz.
A tu brika się chyba gdzieś spawni, nie?
Fajnie mnie tutaj zbugowało. Ja mam jeden strzał, jeden kill, kurde, zawsze w zombiakach, jak strzelam do nich. Taka jest zasada.
Nic takiego ważnego, nie.
Żarcie.
Kokaina.
Już zostałem.
Drugi garaż, trzeci garaż, trzy garaże jeszcze. Dwa znaczy.
Pusto.
Pusto.
Kustosz?
Ale dobre ta akcja była.
No ja.
Zwiedzenie terenu, zanim wyjdziemy gdzieś. Mówię, fajne zombie.
A ktoś wziął ten namiot?
Jaki namiot?
No ten gościu miał podobno namiot.
Tak?
Zniknęło ciało. Nie zdążyłem nic zrobić.
Pewnie tam się gdzieś zrespił gościu i pewnie tam...
Gdzie teraz?
Nie wiem, bo ja gdzieś biegam za Majkiem, kurde, nie wiem, gdzie wy biegacie w ogóle.
Ja też za Majkiem biegam.
Co jest? A gdzie Blaze? A tu.
Siedzę.
Tak, na jakimś kurde grobowisku, brawo.
Ej, ile ich jest? Może granat będzie.
Może byśmy uciekali.
Ej, granat!
Właśnie drzwi, tu są drzwi.
Granata rzuca jak to.
Dawać granat!
Właśnie do domku. Do domku właśnie on granatem ciśnie.
Do domku granat!
Kurde, ja chcę to zobaczyć.
Na górę wywalaj. Na górę, na górę! On tu ciśnie tego granata.
Dawaj granat!
Ja to nagrywam, uwaga, dawaj, dawaj. Za tobą jest zombiak, za tobą Narzucił.
Rzucaj! Rzucił się tamten. Dobra, rzucił.
Jep.
Jezus! Oh my god, what the...
Ale ogłuszyłeś mnie, ty.
No!
Nic nie słyszę.
O kurda!
Shit, kurde, <laughs> zombiaki wchodzą!
Ja to dwie.
Nic nie słyszę, dobra.
<laughs> Ogłuszyliście mnie.
Co się dzieje, kurde?
Ale mnie ogłuszyłeś, stary.
<laughs>
Jesteś! Nic nie jest.
Co trzeba zrobić, żeby się odgłuszyć?
No, trzeba odlogować się, zalogować ponownie.
Tak?
Nie.
Tak.
Nie, to zniknie po chwili.
Poczekać trzeba.
Ale hardcore. A ten dźwięk powróci powoli?
Tak.
Kurde, ja myślałem, że będzie jakieś bardziej efektowne to.
A to było takie pier...
No, <laughs> tak.
<laughs>
Jakby zombiak jakiś pierdnął i wszystkich rozwalił.
Ale ładnego deda zaliczyły.
Gdzie...
No.
Czekaj, gdzie jest Mike? Ja dobra, to czyli gdzie jest ten? A tu, dobra.
Ja mam zwichniętą nogę chyba.
Ktoś ten magazynek wziął do DMR-a?
Też mam zwichniętą.
Tak, ja wziąłem. Już ci rzucam.
Tak mi do plecaka, nie?
Też co?
No ja mam w plecaku, dawaj.
Dobra, ale... No imprezka w każdym razie niezła.
Dobra, mam, dzięki.
Hardkorowa akcja, co?
Mhm, to teraz gdzie?
No to teraz idziemy na barak, tylko muszę się odgłuszyć.
Kurde, na baraki, no to będzie dopiero impreza.
Mnie od razu odgłuszyło.
Tak? Nie, jeszcze nie.
No zaraz puści.
Ej, antybiotyki po co są antybiotyki?
Jak jesteś chory.
Masz temperaturę.
Jeżeli temperatura spadnie poniżej 20 chyba 6?
To nie hitpaki się wtedy używa?
No, hitpaki są na nagrzanie.
Żeby odgrzeć organizm?
No to jak masz niską temperaturę, ale żeby nie spadła ci poniżej normy, no to wtedy, znaczy jak ci spadnie, no to wtedy jesteś chory, nie? A hitpack zapobiega temu, żebyś jednak się mniej ten... Myśleć trzeba. <laughs>
Jeszcze nigdy się nie wyziemiłem.
Co, lecimy?
No też.
To jest chyba praktycznie niemożliwe.
Odgłuszyło was?
Tak.
Nie.
Co?
No chyba tak.
Tak.
Nie, jeszcze nie. Ja jeszcze mam ten znak i ikonkę tę mam jeszcze.
Mnie tak.
Ja też mam znak, ale słyszę normalnie.
Ale ikonka jest nieważna. Ikonka to jest ten, zwichnięcie, a nie ogłuszenie.
Dobra, lecimy.
<laughs> Nie, bo to ma inną ikonkę. Teraz będzie dopiero rzeź.
Zwichnięcie to jest taka kość inna.
No.
Ja też mam zwichnięcie.
Dźwięki są normalne. Patrzcie tam na lewo, to kolesia nie ma, nie?
To właśnie się patrzę.
No a tam na nas czterech by się raczej nie ten, bo i tak by padł.
Ząbek za nami.
I dobra, chodźmy na te baraki.
Dobra, chodźcie najpierw. Dopiero wtedy będzie rzeź.
Zresztą mam granat jeszcze jeden, nie?
<laughs>
<laughs>
Jak się cieszy, kurde, nie, no to jest...
No.
Jakiś psychopata. Gdzie ty w ogóle biegniesz? Baraki są tam, no.
O, już zniknęła ikona.
Mi też.
No. Wiesz. Wszyscy Alicy.
No jak?
To znalazłem wtedy największy backpack w grze. Czołg. Idziemy do czołgu?
Tak.
Ciężko i pojeździmy sobie. Akurat 4 osoby.
Kurwa, te zombie terroryjane.
Cztery pancerni, ale psa potrzebujemy. Pies biegnie, zombie jedno.
To Nevi będzie psem.
Zabijcie jednego psa. Nie. Nie, <laughs> zabijcie jednego zombie i będzie pies.
Ale Nevi będzie, bo on lubi biegać.
<laughs>
Ta? No ta.
No.
Nevi pieskiem będzie.
No.
On to lubi na ciągniku pochylać.
<laughs>
Jak go wysłaliśmy, to tak nie wrócił. <laughs>
Nie wiadomo, co on zrobił z tym ciągnikiem. On mówił, że ukradli, ale...
On zostawił go na drodze i szukał kanistra 2 kilometry dalej.
<laughs> No wiem, ale wiesz.
I nie znalazł tego kanistra i w końcu jak znalazł, zaczął mu internet wywalać. Wraca się i go już nie ma ciągnika. O kurde, widzisz, to granat leciał, powinien lecieć tam.
Granat leciał.
Lećcie za mną od razu, lećcie, nie strzelajcie.
No biegniemy, biegniemy, kurde. Jakie tu uniki trzeba robić pomiędzy nimi. Jezus! Dobra.
Tu amunicja może być, jakaś broń nawet.
Coś takiego.
Już tu leży, amunicja do krowy leży.
No, nie biegnij, że tam jak tam jest do krowy, przecież nie masz krowy, człowieku.
Wiem.
Może tam było tego AK. Jeszcze.
A nie mówiłem do Blaze'a, tylko do tego.
Don't stop, don't stop.
No don't, don't.
Don't stop, don't stop.
To stop the party.
Uwaga, bo tu ławka będzie chyba.
O, to jest... A, to jest najgorsze.
Ławka.
Fastem, fastem.
Poczekajcie, bo nogi sobie tak połamiemy jak idioci. Mieście trochę. M4A1 CCO.
AKM. Ja sobie wymienię, bo wolę. O, to będę miał więcej
O!
Z granatnikiem.
amunicji.
Biorę.
O, przyciszony SD.
Haha, granatnikiem.
M4A1.
M16.
Kurwa, nie lataj tak.
O, mam jedzonko jeszcze. Co jest? A, żebym się przestraszył.
Przydałoby się więcej amunicji. Potrzebujemy amunicji.
A, kurde, dobra, nieważne. A tu wchodzę na łóżko, nie wiem jak wy, ale idę spać.
Ej no.
To tak strzela.
Zombie tu wlazło.
Majki!
Ale lag.
<laughs>
Ale lagi mam.
Tu masz SD, widzisz? Przyciszony magazynek.
AKS Cobra, kurde.
Gdzie jest ten magazynek do tego?
Co lepiej, AKM czy AKS Cobra? Ej.
Co?
Lepiej AKM czy AKS Cobra?
Ej, macie gdzieś magazynek do tego?
Czy nikt mi nie odpowie raczej na to pytanie?
Nikt się nie odpowie na to pytanie.
No to widzisz, kiepska sprawa. Zdarza się niestety.
Jest, SD. Ej, kto mi zabrał SD? Magazynek.
B jest dla mnie. Do tłumika. Ty nie załączysz do tego. <clears throat> Dobra, cisną.
Ej, no zabrał mi magazynek, ja pierdolę.
<laughs> Jaki biedny.
Ej, ja ci dałem magazynek do DMR-u. Daj mi ten.
Ale SD to jest do tłumika, rozumiesz to?
No właśnie.
<laughs>
Kurwa mać.
A ty nie masz z tłumnikiem.
A ty masz z tłumikiem?
Tak.
Tłumnikiem, kurde.
Idź, idź. Idź, idź. Majki.
No to idźcie, nie?
Buda, kto włazi budy?
Małpa.
Ja jest... Nie, Nevi jest dobry piesek przecież.
<laughs>
Dobra, lecimy stąd, chłopaki. Chodźcie przez te siatki i wywalamy od tych zombie.
No, dobrze by było.
Kogoś brakuje jakiejś kobiety.
Tak, tak.
Jakaś kobira się zgubiła.
Czym to było?
Kobira, kurde, co to jest? No biegnijcie, a nie tyłem jakieś.
Poszukam ostatniej kobiry.
W którą stronę wy pobiegliście?
Przed nami zombiaki. Trzy.
Tom, dawaj Majki. W lewo od budy, w lewo od budy.
Nie.
Nie przez bramę, to w drugą stronę.
Panie mam granat.
Widzę cię, widzisz mnie?
Wchodzi ktoś na tą budkę? Wchodzi ktoś na tą budkę? Na tą ambonę, czy jakby tam?
Tam nic nie ma.
No raczej, też mi się tak zdaje. No chodź, tutaj jest dziura.
Ej, weźmy podanie, poczekajmy.
Leczcie, leczcie.
Nie, bo nas tutaj zombiaki gonią, to uciekniemy im za to i wybijemy je i potem ten.
Widzimy was.
No właśnie. Zdejmij tego zombiaka sobie z siebie.
No zdejmij. Albo dobra.
Kurde, ale to trafił pięknie. Tak. Brawo, jeszcze wszedłeś tak, żebyś mnie jeszcze trafił mógł.
Zdjąłem.
Aj, jeszcze raz. No i czekaj.
Ja zdjąłem.
Ach.
Kiepsko, kiepsko. Ja nie mam amunicji do tego AKM, no ale trudno.
Dobra.
Nigdy nie mam amunicji.
Idziemy na bazę chyba jedziemy teraz, nie?
Nie, raz miałem amunicję, to mnie zabili.
Teraz lecimy na bazę. Pierwszy ja idę zobaczyć, czy w ogóle będzie, wiecie co.